Dochodziło do wielu wypadków, nie wiem, czy słuchać, wielu wypadków w Niedźwiedziu, które były zgłoszone przeze mnie tutaj przez wiele, wiele razy. Odnośnie dróg to już nie wspomnę, bo drogi to pożal się Panie Boże. A teraz pan starosta, jeżdżąc na te inwestycje, które są przez, przez nas, przez radnych wszystkich popierane i, i wszyscy jesteśmy za tym, żeby to się działo, tylko w racjonalnej kolejności, w tym, co było to uzgodnione wcześniej, a nie tam, gdzie jest akurat wyborca pana starosty. Zobaczcie, gdzie się dzieje. Tam, gdzie jest inwestycja, wydawane pieniądze, obecnie teraz przed wyborami, tam, gdzie jest wyborca pana starosty i zarządu. Ja się też na to nie godzę, panie starosto. Znamy się wiele lat. <clears throat> Nawet jakiś czas temu mieliśmy rozmowę. Pan jest bardzo podstępny, tak muszę powiedzieć, panie starosto. Robi pan tak, koło siebie taki P R, żeby utrzymać tylko stanowisko starosty, zbudować sobie taką radę w przyszłości, żeby bez problemu być starostą, żeby dalej móc sobie rządzić i decydować, co się dzieje, będzie działo, a ludzi nie słuchamy. Ja jestem też wkurzony, za przeproszeniem, że traktuje pan ludzi ze wsi jako ludzi z tych pipidówek i nic nie, nie trzeba im robić, bo ja tam żadnego interesu nie mam. Wielokrotnie yy, zwracałem się z prośbą na piśmie, yy, znaczy na piśmie, yy, w es em esie czy, czy w, tele, yy, w rozmowie telefonicznej o jakieś tam podjęcie interwencji. Wszystko było tak, że nic nie można zrobić. Yy, inwestycje, które były przeprowadzane bezsensownie, pan starosta chętnie popierał. Przykładowo droga y, jak najbardziej jest potrzebna, chodnik jest potrzebny, ale no jeżeli chodnik się robi pięć lat temu, czy, czy sześć y, i teraz go się przekłada, mówię o miejscowości Błonie do Węgrzynic, bo, bo był źle zaplanowany i wydaje się podwójnie pieniądze. Jeżeli się planuje i płaci ludziom, firmom za karczowanie, a nie jest to dopilnowane, jeżeli nie ma dzienników budów i nikt tego nie pilnuje, nie wiemy, ile poszło podkładu pod, pod budowę drogi, a wiele tysięcy ton wyjeżdża później z budowy, która była zaplanowana na tą budowę, no to troszeczkę ja myślę, że tak. To, co pan też powiedział w swoich spotach internetowych już w rozpoczętej kampanii, robi pan kampanię sobie za nasze wszystkich publiczne pieniądze. Okej. Jest pan świetnym zarządcą, świetnym P R-owcem, ale nie można też obrażać ludzi. Pan obraził mnie, wie pan kiedy? I pana Michała? W Sieniawie właśnie na drodze. Pojechał, pos-, poskakał pan tam, zrobił pan relację na żywo, że trzeba tutaj robić i macie kiepskich dotychczasowych radnych. Bo jak był y, pan poprzedni Karczyński z Sieniawy, to on by to załatwił, by wydeptał. To co ja mam chodzić do pana na kolanach i prosić, żeby pan robił w tej miejscowości czy w innej małą interpelację? My jesteśmy za wszystkimi inwestycjami, i inwestycjami w powiecie, ale nie jesteśmy od tego, żeby się upokarzać i poniżać, żeby chodzić do pana starosty, bo pan łaskawie nam zrobi tutaj coś.
Przyjęliśmy plan wcześniej, było mowa, Borów miał być robiony jako miejscowość w poprzedniej kadencji. Mieliśmy robić po kolei gdzie indziej jeszcze duże inwestycje. Co mamy dzisiaj? Mamy Borów zrobione jako miejscowość, później mamy Borów i Wilkowo zrobione jako miejscowość i teraz się będzie robiło jeszcze Borów i Wilkowo. A dalej, gdzie były dziury, gdzie nie ma wyborców, to się nic nie dzieje. Najważniejszy jest tylko wasz prywatny interes. I jeszcze żebyście dopilnowali, żeby to było dobrze zrobione. Drogi nowe są z zastoinami. Nie są dobrze wy, wy, wyniwelowane nawet. Nikt tego nie pilnuje. Zaraz będą wybicia, będzie też yy, yy, uszkodzenie, powstaną w tym miejscu dziury, bo yy, przez duże naciski, ciężary, duże, duże właśnie rozmiękczenie terenu, w tym miejscu będzie yy, nowa droga już się zapadała. Yy, ja tak w ramach tylko poparcia tutaj do, do pana, yy, myślę, że właśnie po to jest też rada. Jestem rzadko tutaj, co prawda, ale chciałbym, żeby to nie było odebrane, że naskakuję na kogoś. Nie. Po prostu róbmy rozsądnie, właśnie pragmatycznie. Dziękuję.
Dobrze, dziękuję bardzo. Pan
Mogę?